Innowacyjny Szum. Podcasty o wszystkim, co nowe i ciekawe. Cześć wszystkim! Dzisiaj mamy dla Was coś naprawdę ekscytującego. Nowy iPhone szesnaście. W tej recenzji przyjrzymy się wszystkim kluczowym nowościom, sprawdzimy, czy naprawdę jest wart swojej ceny i porównamy go do poprzednich modeli. Czy Apple znowu zaskoczyło? Zostańcie z nami, bo to będzie ciekawa podróż. Wygląd zewnętrzny. Zaczynamy od designu. iPhone szesnaście na pierwszy rzut oka wydaje się znajomy, ale ma kilka subtelnych zmian. Apple wraca do pionowego układu kamer, które przypominają te ze starszych modeli, ale z nowoczesnym szlifem. Nowością jest także nowy przycisk do wywoływania funkcji aparatu Camera Button. Wyświetlacz. Teraz porozmawiajmy o ekranie. iPhone szesnaście posiada sześć jednocalowy O L E D Super Retina X D R, który jest jeszcze bardziej jasny i kontrastowy niż w poprzednich modelach. Posiada on odświeżanie sześćdziesięciu herców, które jak na te czasy wydaje się słabym wynikiem, ale wydaje mi się, że mniej wymagający użytkownicy nie zwrócą na to uwagi. Zobaczymy, jak to wpłynie na baterię. Aparaty. Przechodzimy do aparatów, czyli jednego z najważniejszych aspektów w każdym iPhone'ie. iPhone szesnaście ma podwójny zestaw obiektywów, czterdzieści osiem megapikseli szerokokątny, dwanaście megapikseli ultraszerokokątny. Co nowego? Tryb nocny został jeszcze bardziej usprawniony. Teraz działa szybciej i lepiej odwzorowuje kolory. Jest także nowa funkcja makro, która umożliwia ostre zdjęcia małych obiektów. Oczywiście mamy też nowe zdjęcia i filmy przestrzenne, które możemy wykonywać dzięki wspomnianemu układowi aparatów. Ale nas to nie dotyczy, ponieważ w Polsce nie da się oficjalnie kupić Apple Vision Pro, dla których jest ta funkcja. Procesor. Pod maską znajdziemy nowy procesor A osiemnaście Bionic, najpotężniejszy chip w historii Apple. Jest o piętnaście procent szybszy od A siedemnaście i zużywa mniej energii. Jak to się przekłada na codzienne użytkowanie? Multitasking jest płynniejszy, aplikacje ładują się natychmiast, a gry działają bez żadnych opóźnień. Jeśli chodzi o baterię, Apple obiecuje dodatkową godzinę działania w porównaniu do iPhone'a piętnaście. Procesor ten został stworzony pod Apple Intelligence, którego również niestety nie uświadczymy na razie w Unii Europejskiej. iOS osiemnaście.
Wraz z iPhone'em szesnaście mamy premierę iOS osiemnaście. Co nowego? Przede wszystkim interfejs jest jeszcze bardziej intuicyjny, a personalizacja ekranu głównego weszła na nowy poziom. Przeprojektowane Control Center wygląda również świetnie. Jednak najważniejszą zmianą jest wspominane Apple Intelligence. Ceny. Czas porozmawiać o cenie. iPhone szesnaście startuje od trzy tysiące dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych za wersję podstawową z sto dwadzieścia osiem gigabajtów pamięci, a dostępne są także warianty dwieście pięćdziesiąt sześć gigabajtów i pięćset dwanaście gigabajtów. Czy cena jest uzasadniona? To zależy od tego, jak bardzo zależy Wam na najnowszych technologiach i funkcjach fotograficznych. Jest to na pewno spory wydatek, ale jak zawsze dostajemy jakościowy produkt. Podsumowanie. Podsumowując, iPhone szesnaście to bez wątpienia jeden z najlepszych smartfonów na rynku. Ma wiele usprawnień, od lepszego aparatu, przez bardziej energooszczędny wyświetlacz, po niezwykle wydajny procesor. Oczywiście wszystko to ma swoją cenę, ale dla fanów Apple i osób, które cenią sobie nowoczesne technologie, może to być doskonały wybór. Co o nim myślicie? Dajcie znać w komentarzach. Jeśli podobała Wam się ta recenzja, nie zapomnijcie zostawić łapki w górę i subskrybować kanał, aby nie przegapić kolejnych filmów.